Dzień dobry, drogie dzieciaczki. Wujka dawno na kanale nie było. Będziecie se przy mnie dzisiaj se pogadamy, bo żeśmy dawno nic nie robili. Ja akurat teraz montuję rolety. Łokno! Mam łokno! Nareszcie mam łokno. I stwierdziłem, że wam dzisiaj ponagrywam jakiś filmik taki, co się dzieje, bo tam ostatnio właśnie jeden z patronów się dopytywał, czemu nie ma odcinków. Jak się w ogóle otwiera? Dopytywał się, dlaczego nie ma odcinków, czy coś się nie dzieje i tak dalej. I nareszcie w sumie mogę o tym mówić, bo stwierdziłem, że mogę wyczekać. Gdzie mam takiego noża? Dawaj mi noża! Ja nie umiem tego otworzyć. Drogie dzieciaczki, no nie nagrywałem po prostu, szczerze powiedziawszy, bo mieliśmy strajki. Dwa strajki mieliśmy, a za trzy strajki jest usuwany kanał i po prostu powiem wam, że odniechciało mi się na chwilę w ogóle cokolwiek robić. Żadne odwołania, nic nie działało i tak dalej. Znaczy nie to, że mam jakieś tam ciśnienie o to, bo nie mam, bo mi to już zeszło, ale powiem wam szczerze, że no takie bezsensowne trochę. I tak jak my na przykład nagraliśmy tam 1500, 1600 bodajże filmów na ten kanał i nagle się okazuje, że dostajemy dwa strajki w sumie za nic. I praca kilku ostatnich lat może pójść po prostu wiecie gdzie. No to tak trochę się zatrzymałem na chwilę i stwierdziłem, że muszę sobie po prostu zatrzymać się, pomyśleć, wiecie o co chodzi. Akurat wtedy jak właśnie chciałem wracać, bo tam nagrywałem odcinki z ukulele i tak dalej. I dokładnie w tym samym czasie kiedyś się właśnie logowałem i taki wielki komunikat, że no masz tam dwa strajki, coś tam, coś tam, coś tam. Nigdy nie byłem w takiej sytuacji w ogóle, nie? Że za filmy, za tego, nie? No i czytam, o co w ogóle chodzi w tych strajkach. I okazało się, że prawa autorskie, nie? Że ktoś sobie nie życzy tego i po prostu prawa autorskie za nielegalne wykorzystanie kontentu. No my uczymy, więc wiecie o co chodzi. My tak naprawdę uczymy i no bazujemy na materiałach innych ludzi, nie? Żeby po prostu was nauczyć jakichś tam po prostu piosenek. No na tym to po prostu polega. Inaczej ciężko jest to zrobić. Znaczy, no, dalibyśmy radę zrobić, no ale dużo osób jednak chce się uczyć piosenek kogoś, nie? No i te piosenki po prostu wykorzystujemy. Nie przerabiamy, tylko po prostu pokazujemy, jak tam te piosenki idą. Czekajcie, wyciągniemy se tego, przymierzymy się w ogóle. Już wam opowiem. Przymierzymy się taką roletę czarną, czarną. Czy to w ogóle będzie piękne? Czy to mi w ogóle wejdzie na to okno? He, kurde blade! Pięknie. Dobra, to sobie tylko ten. Ale mniejsza o to. Już sobie będę otwierał z drugiej części. I patent jest taki, że no, robimy po prostu piosenki na lekcje po prostu z innych utworów. No jeden z oryginalnych autorów piosenki, nie wiem, czy mogę tytuł mówić, ale odzyskał teraz prawa autorskie. No i po prostu tam sądownie tam poszło, że wszyscy, którzy tego, no to żeby tam usuwali i to jest nielegalne wykorzystanie jego piosenki. On jest autorem i nie życzy sobie po prostu tego. Rozumiem.
Jak tak ktoś chce, to nie ma problemu, tylko że w naszym wypadku jest tak, że my często robimy lekcje na przykład z gitary, z ukulele, czasem jeszcze pojawiają się covery. I akurat jak pech chciał, to z tej piosenki akurat mieliśmy trzy filmiki. Dwa algorytm wyłapał tego dnia i od razu dostaliśmy strajki od strzała, że to jest nielegalne wykorzystanie, tam ileś tam dni na tego. Dobrze, że nam nie wyłapał trzeciego. Trzeci od razu filmik poleciał, od razu usunąłem go ręcznie, żeby nie było żadnych jajec. No i co? No i nie chciałem po prostu korcić algorytmu do tego, żeby coś nam jeszcze znalazł i żeby nam po prostu kanał, wiecie o co, usunął, nie? No i stwierdziłem, że nie będę po prostu nic nagrywał, no bo co mam ten, nie? Tamte piosenki z tego usunąłem, lekcje, tam w playliście macie mniej, o jedną lekcję, to było film bodajże z lekcji tego, o czarnym pieczywie i czarnym koledze z pryczy obok. To jest ten filmik, ta piosenka. Tej piosenki już nie będzie na naszym kanale, no ze względu na to, bo nie chcę ryzykować, wiecie o co chodzi. I co? Strajk nam się skończył, <laughs> więc nareszcie mogę coś nagrywać, ale powiem wam szczerze, że tak sobie trochę przewartościowałem swe życie w ostatnim czasie, przez ten czas, co nie nagrywałem i tak właśnie człowiek sobie pomyślał, że kurde, jak szybko po prostu w sumie za taką głupotę tak naprawdę można po prostu stracić cały dorobek, pracę po prostu paru lat tak naprawdę, nie? I ostatnio po prostu tak przemyśliwuję, co zrobić, jak to zabezpieczyć, bo głupie to jest, powiem wam szczerze. Nagrywam jakiś odcinek, wrzucam go na YouTube'a i jest najwyżej, nie ma żadnej informacji, na przykład tak jak w tych filmikach, na żadnym nie mam, że mam copyright jakiegoś strajka od razu albo zwrócenie uwagi, tylko po prostu jak wrzucę, to nagle się pojawia. I to jest totalnie bez sensu dla mnie, bo gdyby takie coś było, to bym w ogóle takiego czegoś nie wrzucał. Czasem mamy jakieś tam podzielenie zarobku z oryginalnym autorem, no i jasne, zrozumiałe za wykorzystanie piosenki, no to wiadome, nie? Ale nie mamy takiej sytuacji, że widzę, bo na żadnym filmiku na 1500 nie miałem sytuacji, pierwszy raz miałem taką sytuację, że nagle mam, to był w ogóle drugi odcinek, jaki nagrałem, czyli to było nagrane w 2016 chyba to się działo w ogóle, wiecie o co chodzi, 8 lat na YouTubie i nagle kawałek copyright strike, nara i w ogóle tego. Mówię, gdyby po prostu algorytm złapał nam ten trzeci filmik, to byśmy byli po prostu urządzeni i kanał w ogóle by po prostu poszedł wszystko się wiecie gdzie, a oprócz kanału, ja pod kanał mam podpięte jeszcze inne kanały swoje i to razem całe konto by było rozwalone, co w ogóle byłoby tragedią dla mnie, bo po prostu to jest praca, którą nagrywam lata, nie? I tak jak mówię, przewartościowałem sobie to po prostu trochę, muszę się zastanowić po prostu, jak zrobię, jak ten kanał będzie w ogóle dalej wyglądał, bo jeśli tak to ma wyglądać, że ja po prostu będę nagrywał i nagle nie wiadomo skąd dostanę po prostu takiego strzała i mnie po prostu uwalą, to nie wiem, czy to w ogóle jest sens tak ogarniać, więc nie wiem, muszę po prostu pomyśleć, jak to po prostu rozwiązać, bo nie mam po prostu pojęcia. Wiem, że przygotowuję się teraz, to mi też pozwoliło właśnie przygotować się, bo od urodzin chcę takiego swojego prywatnego challenge'a zrobić i też będę pewnie w związku z tym kanał robił, ale chyba go jakoś muszę zabezpieczyć w jakiś sposób, bo widzę, że to jest po prostu szał pał normalnie wam powiem. Nie powiem, że jestem najszczęśliwszy z tego tytułu, znaczy teraz jak już nie mam strajka, to jestem szczęśliwy, jak wiecie, ale ogólnie to <laughs> pierwsza moja reakcja, powiem wam, że nie byłem najszczęśliwszy na świecie i musicie zrozumieć, że po prostu, wiecie, nie chciało mi się nagrywać, bo jak widzę, że wszystko może pójść po prostu do kosza, jak podpadnę, coś będzie nie tak, wszystko może po prostu pójść do kosza, więc dlatego wolałem po prostu przeczekać tego strajka i zobaczyć strajki, bo dostaliśmy dwa strajki, a za trzy strajki są, no wiecie, banicja i w ogóle nara, nara, nara. Więc tak jak mówię, od grudnia będę zaczynał po prostu swojego jakiegoś takiego challenge'a, a z tym się po prostu muszę zastanowić, jak rozwiązać po prostu temat naszego kanału. Ale drogie dzieciaczki, to taki smutniejszy po prostu aspekt, ale ja wam salkę pokażę, bo dawno żeście nie widzieli salki, a salka jest piękna. Jak teraz wygląda wszystko? Kompuś jest se dalej tego, muszę teraz ogarnąć okno, bo okna nie ma, bo okno jest teraz tu. Bo okno jest piękne, tak jak mówię, będę miał rolety i będę wam nagrywał. To też będzie właśnie fajnie, bo myślałem, żeby w ogóle coś wam nagrywać wcześniej, ale tutaj jest dość jasno przez to i ciężko mi też było ogarniać, nie? Teraz sobie w ogóle tu wrzucę jakieś playa, TV i tak dalej, żeby można było działać, plus jak dzieciaki przychodzą na lekcję. A przy okazji, dlatego też nie nagrywałem, oprócz tego, że mnie ten strajk zdenerwował, okrutnie dużo mam roboty, okrutnie dużo mam lekcji, 6 dni w tygodniu cały czas po prostu lekcje lecą. To jest po prostu szaleństwo, ale bardzo dobrze, bo wiecie jak jest. YouTube nie jest moim głównym źródłem zarobku, wiecie o co chodzi. Tutaj szału straszliwego nie robimy, no jesteśmy, wiecie, no zękami YouTube'owymi, parę groszy po prostu, wiecie o co chodzi, dostaniemy, a tu jeszcze jakieś takie stresy po prostu wskakują, więc nie jest to a teraz akurat mój priorytet. Znaczy będę starał się po prostu coś tam działać, bo teraz ten strajk przeszedł, więc trochę lepiej mi się oddycha, powiem wam szczerze. Jak właśnie dzisiaj zresztą zauważyłem właśnie, że ten strajk nam minął i myślę, od razu nagrywam filmik po prostu, jest w ogóle szaleństwo, szaleństwo, szaleństwo. Ale tak jak mówię, muszę sobie po prostu przemyśleć co i jak to po prostu ogarnąć. Jakbym na przykład nagrywał, to seria jak zagrać pewnie by była, ale chyba bardziej bym się starał oprzeć po prostu już teraz na jakichś własnych może riffach, na własnych piosenkach. Zresztą już w sumie jest czas nawet, bo mój plan był w ogóle taki na kanał, że chciałem nagrać 1000 odcinków z takich najbardziej podstawowych piosenek ogniskowych i tak dalej. I tam jest 700 ileś po prostu odcinków, czekajcie na co zobaczę, 700 ileś odcinków i chciałem później po prostu pójść już taki poziom trudniejszy. 764 odcinki teraz jest jak zagrać. Mój plan był taki, żeby właśnie do 1000 odcinków dojechać najprostszymi, żeby nikt mi po prostu nie powiedział, że Wiecie, o co chodzi, że mało jest materiałów dla początkujących, a później chciałem właśnie takie bardziej skomplikowane. Ale teraz, <laughs> no tak jak mówię, muszę się zastanowić po prostu, czy to w ogóle jest dla mnie sens, czy mi się w ogóle chce, bo jeśli tak jak mówię, jeśli to będzie miało tak wyglądać, że ja po prostu nagram jakąś piosenkę, a ktoś mi po prostu za chwilę szczeli, że o, nara typie i w ogóle wyjazd, no to tak średniawo, nie? Więc ja sobie to po prostu przemyślę co i jak. No i tak to w ogóle wygląda. I tak jak mówię, pokazuję wam jeszcze salkę. Właśnie, salka, salka. Tu wygląda wszystko, tu mamy tak tego. Ja się teraz w ogóle tu sobie muszę jakieś właśnie coś do siedzenia ogarnąć. Tak jak mówię, PS-a właśnie ogarniemy, żeby z dzieciakami, ale pokażę wam najlepsiejszą rzecz na świecie. Drogie dzieciaczki, najlepsiejsza rzecz na świecie. Moje ulubione wejście w ogóle wygląda fenomenalnie. Tu mam takie zarąbiste światełko na czujkę, tylko muszę baterię wymienić w ogóle. To jest salkę oczywiście, to wejście oczywiście kojarzycie. Pod schodami fajny patent wymyśliłem, bo wymyśliłem, że sobie wieszaki zawieszę, ale muszę je zmienić, bo te są takie miętkie, a znalazłem teraz takie fajne metalowe i sobie kurtałkę można sobie po prostu zawiesić, wiecie o co chodzi. Bardzo fajny patent. Muszę coś na buty w ogóle ogarnąć. Najlepsiejsza rzecz, jak do nas się wchodzi do salki, to wita was, już wam pokażę, Motorhead. Motorhead wycieraczka jest ufajdana, więc sorry za ten. I plus najlepsiejsza rzecz, której jestem najbardziej dumny na świecie, w łazieneczce, zasłona prysznicowa, Motorhead, kurde blade, najlepsza rzecz po prostu na świecie. Jestem tak po prostu z niej zadowolony, że to jest po prostu mistrzostwo świata. I drogie dzieciaczki, bo Motorhead jest ważny. I dzieciaki też w ogóle się pytają, a co to jest ten Motorhead? Ja mówię, posłuchaj se, chłopce, posłuchaj se. Już nie jest tylko te podstawowe zespoły, tylko już Motorhead wchodzi. I co my tu mamy dalej? No ta salka teraz się dużo nie zmieniła. To dalej muszę obrobić. Wiem, deski czekają, ale schodzi po prostu. Listwy co teraz właśnie muszę ogarnąć. Ale kuchnia jest już pomału. Teraz będziemy montować tylko takie kompasy mamy tak, żeby metronom sobie włączyć jakieś takie właśnie rzeczy. Do perki, bo tu mamy seperkę oczywiście. Druga perka teraz skoczyła, muszę ją właśnie ogarnąć. Piecyk basowy. Sorry w ogóle za bajzel, ale to dzisiaj mam lekcję i muszę właśnie przed lekcjami wszystko sobie ogarnąć. Kuchnia oczywiście jest. Kuchnia to jest po prostu najlepsza rzecz na świecie. Ostatnio żeśmy zamontowali. Teraz takie listwy tylko, żeby nie chlastać po prostu po tym jakąś może półeczkę. Gitarki tutaj sobie już zaczynamy wieszać dodatkowe, coś tam właśnie poogarniamy. No, tak to wygląda. Z zewnątrz nic tam za bardzo z zewnątrz nie robiłem. Czekajcie, pójdziemy sobie nawet na zewnątrz. Tylko mam chyba, albo nie, tędy można w sumie przejść. Tylko mam w sumie... Wieczorem bym wam pokazał, jak fajnie wyglądają klinkiety. Mamy se klinkieta tutaj takiego i tu sobie mamy klinkieta. Zeschły te deski fajnie, bo jest motyw, że teraz właśnie one zaczynają wysychać i teraz te listwy sobie nabijemy, takie deseczki sobie damy na to, żeby fajnie zamaskować. I budyneczek będzie, jestem bez butów, ale wam pokażę. Budyneczek tak zaczyna wyglądać.
Motorzysta jakiś jedzie. Tutaj będę miał tarasik oczywiście, wiecie o co kaman. Muszę tylko jeszcze podsibitkę, bo podsibitki nie mam. To podsibitkę jeszcze muszę ogarnąć. Resztę deseczek i będzie po prostu wszystko ogarnięte, drogie dzieciaczki. No i tak to po prostu wszystko wygląda. Nic się za bardzo nie zmieniło. Walczymy po prostu walczymy cały czas. Tylko tak jak wam mówię, no tak wyglądała sytuacja. Dlatego w sumie nie chciałem się wcześniej nic odzywać. No, to i tak nie miało sensu. Wolałem właśnie sobie odpocząć na spokojnie, wychillować, zobaczyć, co to w ogóle z tego wszystkiego będzie. Sprawa z tym, tak jak mówię, no skończyła się na szczęście <laughs> pozytywnie, no ale wiecie, o co chodzi. Tak jak mówię, pomału coś mogę myśleć o nagrywaniu. Zobacz, jak wyjdzie, bo jeszcze teraz mamy właśnie trochę roboty, bo jeszcze zmieniam piece w domu, znaczy piece, robię klimatyzację i motyw, że tam mam trochę jeszcze roboty i takiej około tego plus lekcje, więc zobaczymy, jak będzie. Nie obiecuję nic, już nie obiecuję nic, bo po tym, co się ostatnio działo, to mówię, że wolę po prostu nic nie obiecywać. Ale drogie dzieciaczki, mam nadzieję, że wy ćwiczycie przynajmniej. Macie dużo materiałów starych, więc ćwiczcie. Wujek na pewno coś nagra. Tylko tak jak mówię, przemyślę po prostu co i jak. Ćwiczcie, grajcie, materiałów jest dużo. Korzystajcie z playlist, tam jest to wszystko w playlistach. I co? Ja idę se montować tego roleta. Zobaczymy, czy tu będzie ciemno, czy nie będzie ciemno. W ogóle parapet sobie muszę ogarnąć jeszcze. To ostatnio sobie w ogóle tutaj robiłem. Parapecik właśnie kolega będzie mi robił, właśnie już mi dzisiaj napisał, że będzie mi, kurde, robił parapecik. Tylko musi sobie przyjść pomierzyć. I muszę to drugi raz pomalować, ale dopiero jak będzie parapecik. Założę roletę, będę po prostu patrzył co i jak i będziemy myśleć po prostu o jakichś filmikach, tylko tak jak mówię. Drogie dzieciaczki, taki szybki update, żebyście wiedzieli, jak to po prostu wszystko, co i jak i gdzie i w ogóle jak się dzieje. Ja mam dzisiaj lekcyjki za godzinkę, więc muszę się po prostu szybko z tym zwijać, coś może ogarnąć i walczyć z lekcjami. <laughs> Jak jest, dobra. Drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle. Na razie trzymajcie się, babatki. Miłego, wszystkiego dobrego w ogóle wam życzę, bo dawno wam nie życzyłem, że wszystkiego dobrego, żeby wam było fajnie. Grajcie sobie. I co? Mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo na kanale. Na razie trzymajcie się, babatki, miłego dnia.